Dobra, kochani, nie wiem jak to wyjdzie, ale chciałem dzisiaj spróbować, bo poza mikrofonem, <laughs> poza mikrofonem jeszcze e, zakupiliśmy do fundacji też gimbala i <laughs> to, że ja dzisiaj tak spindalam, jeszcze nie umiem ustawić wyszukiwania twarzy, e, to będzie mój pierwszy test. No dobra, e, w sumie czy ten obraz jest taki ważny? <laughs> No dobra, dzisiaj chciałem, chciałem powiedzieć o takim e, etyko, ety... Kurde, no. <laughs> Okej, <laughs> może teraz będzie dobrze. Dzisiaj chciałem powiedzieć o przyklejaniu takich etykietek, nie? Po co mi jest cały czas nazywanie kogoś, kim jest, jak się zachowuje i w ogóle, nie? Czyli jeśli sobie z kimś nie radzę, to <laughs> tak jak ja dzisiaj z gimbalem, to muszę go jakoś nazwać. A czemu ja muszę go jakoś nazwać? Dlatego, żebym potrafił się do niego ustosunkować. Czyli o, piękny piesek jest. Szkoda, że nie widzicie, ale nie umiem tego przełączyć. Eee, dobra, e, więc nie, żeby po prostu mi się jakoś, żebym mógł jakoś funkcjonować w tym świecie, to muszę każdego człowieka jakoś nazwać. I jeśli mam niezgodę na jego zachowania, no to nazwę go na przykład durniem. Jeśli e, lubię ktoś e, coś robi, to nazwę go tam super i tak dalej, i tak dalej. Czyli proszę przykleić mu tą etykietkę. Wydaje się, wydaje się to oczywiste i nawet wydaje się to bardzo potrzebne. Tak, ale jest jedno małe ale. To ale to jest... O, znowu spindalam. <laughs> W drugą stronę mi idzie lepiej. <laughs> No dobra, <laughs> Bóg tak chciał. <laughs> Jest to jest tak zwane to jedno, jedno małe ale, a to ale brzmi pytanie, czy zawsze te etykietki są słusznie przeze mnie naklejane. I jeśli etykietka służy mi po to, żebym ja odpowiednio się zachowywał do tej osoby, to teraz pytanie brzmi, czy jeśli kogoś za, za przykleję mu taką etykietkę, że jest debilem, to komu to tak naprawdę nie służy? Ja dzisiaj uważam, że nie służy to przede wszystkim mi, bo czemu ja chcę kogoś nazwać debilem albo w jakimś innym określeniu? No skupmy, dobra, niech będzie ten debil. Czemu ja chcę określić kogoś debilem? Banalnie prosto, żeby się od niego odizolować, żeby spiąć dupę, a tak naprawdę w, te, w, te w głowie powstaje mi duży poziom agresji. Gdzie jest ta agresja? Ta agresja tak naprawdę jest we mnie. Często pod tym nazywaniem kogoś, że się, że się nie godzę, że się nie godzę z jego zachowaniem, kryje, kryją się bardzo fajne rzeczy, bo się kryje to, że e, przekonanie, że ja chciałbym, żeby inni ludzie zachowywali się dokładnie tak, jak ja chcę.
Ale żeby umocować tą swoją etykietkę i żeby nie być na takiego kurde totalnego kretyna, że no jak to, przecież to nie ja, to on się zachowuje jak debil, on jest debilem, więc e, zbieram sobie sojuszników, którzy mają mi potwierdzić, e, którzy mają mi potwierdzić to, e, tą moją etykietkę. E, <laughs> tylko pytanie, po co mi to wszystko? Przecież kochani, doskonale wiecie, że jeśli jesteście w silnej złości i agresji na kogoś, e, to najzwyczajniej w świecie. Znowu gdzieś pokręciłem. Jakoś to się kręci. E? <laughs> Dobra. <laughs> To będzie śmieszny film. <laughs> Ale czad. <laughs> Dobra, no to już nie kręcę, nie dotykam. Chciałem pana, który łapie ryby. Tam go z tyłu widać, go pokazać, że pan jest bardzo fajnie siedzi. Ale dobra, wracamy do, do mojej opowieści. Czyli tak naprawdę to nazywanie kogoś, że jest debilem, de facto wcale nie, nie chodzi o to, że nie służy tamtej osobie. Przede wszystkim nie służy mi. No bo przecież ta agresja, e, jeśli już nawet zbiorę sobie dowody na to, że ktoś jest debilem, to i tak służy, e, nie służy mi przecież. Dzisiaj to jest dla mnie oczywiste, że dla mnie nie ma sensu kogoś nie lubić. Dzisiaj dla mnie, dla mojego bezpieczeństwa i dla mojej głowy bezpiecznie jest kogoś po prostu kochać. Nawet jeśli ta osoba... Nie kumam tego, że... <laughs> O Jezus Maria. Nawet jeśli ta osoba nie potrafi obsługiwać gimbala. Teraz go złapałem w ręce, on mi się tutaj wyrywa. <laughs> Kurwa, kocham cię. Kocham was ludziska. Mam nadzieję, że następnym razem podszkolę się lepiej. <laughs> Dobra, teraz jeszcze popisuwa na koniec. Ciekawe jeszcze jak z głosem, czy po... <laughs> Ja jestem... <laughs> Oh fuck. Nie wiedziałem, że to tyle dostarczy mi, e, dostarczy mi radości. <laughs> Kocham was, pa.